Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Marcin Piotrowski, podcast Literatura ze środka Europy. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka. Dzisiaj środek Europy nieco odpłynie, dlatego że po raz kolejny mam ogromną przyjemność zabrać Państwa nad Zatokę Chesapeake w prowincji Maryland w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Dzisiaj bowiem chciałem Państwu opowiedzieć troszkę o książce Koniec drogi, książce Johna Bartha, wydanej w roku 1957 i wydanej w Polsce nakładem Państwowego Instytutu Wydawniczego w roku 1971. Polski przekład przygotował pan Andrzej Słomianowski, a książka ukazała się w serii piwowskiej Proza Współczesna. Koniec drogi to jest druga książka Johna Bartha. W roku 56 ukazała się Pływająca opera, o której odcinek jakiś czas temu przygotowywałem i którego wysłuchanie bardzo Państwu rekomenduję. Koniec drogi to jest druga książka Bartha, napisana rok później, ale już 3 lata później, w roku 1960 ukazuje się Bakunowy Factory. John Barth, no, można byłoby powiedzieć, wypływa na szerokie wody, no bo to w końcu Atlantyk, przez który główny bohater będzie płynął. Koniec drogi to jest książka, która została wzmiankowana już we wstępie do Pływającej opery, dlatego że tam Barth pisze, że no, pierwotnie ta książka miała być inna, natomiast ulegając wpływom wydawcy, podejmując jakieś swoje własne decyzje, część tej książki, część tej historii opisywanej w Pływającej operze zostanie, czy została przeniesiona do innej książki, do książki Koniec drogi. No i kiedy zaczynałem lekturę książki Koniec drogi, to zupełnie nie wiedziałem, czego się spodziewać. Bo nie wiedziałem, czy to będzie książka bezpośrednio odnosząca się do Pływającej opery. Wszak sugerował to sam Barth. Czy będzie to coś jednak innego. No i pewne wątki z Pływającej opery, czy sposób pisania, sposób postrzegania świata gdzieś tutaj są. Natomiast jest to zupełnie inna historia, mimo że jakieś punkty wspólne z Pływającą operą ma.
To, co wydaje mi się, że warto wiedzieć, to to, że ta książka to nie jest jeszcze późny czy nawet środkowy John Barth. To jest druga książka i ta książka, jeżeli staracie się Państwo unikać postmodernizmu, to może być to książka dla Państwa, dlatego że tego postmodernizmu jest tutaj bardzo niewiele. Na poziomie sposobu pisania, na poziomie narracji, technik, tego nie ma tu w ogóle. To jest w sumie bardzo klasyczna powieść, nie za duża, ona ma tam około 220 stron, o ile dobrze pamiętam. Bardzo klasyczna powieść z podziałem na rozdziały, z historią, która jest opowiadana chronologicznie, bez żadnych wygibasów, bez żadnych, jak niektórzy mówią, udziwnień. Prosta historia. To znaczy prosta w sposobie opowiedzenia, bo ta historia taka znowu prosta nie jest. Natomiast nie jest to postmodernizm, to jest ten John Barth, który dopiero się przygotowuje do tej swojej misji w światowej literaturze. Ale jakieś elementy drobne, postmodernistyczne tutaj się gdzieś tam będą pojawiać. Koniec drogi to jest, proszę Państwa, bardzo ostra satyra na amerykańskie społeczeństwo lat 50. Bo historia przedstawiona tutaj rozgrywa się w roku 53, a momentami w roku 51. Tam mamy taki fragment, kiedy bohater opisuje siebie sprzed kilku lat. Początek lat 50. bardzo tradycyjne społeczeństwo, społeczeństwo z przypisanymi rolami. Mężczyzna pracuje, kobieta siedzi w domu i zajmuje się domem, szykuje się na to, żeby jak przyjdzie mężczyzna, żeby go, nie wiem, ugościć. Na tym tle tego społeczeństwa, które jest niby wolne, ale jednocześnie jest niewolne i jest bardzo ograniczone przez liczne konwenanse. Na tym tle poznajemy bohatera głównego, czyli Jackoba Hornera. Poznajemy go jako nauczyciela gramatyki angielskiej, który właśnie rozpoczyna pracę w koledżu. Rozpoczynając pracę w koledżu, wchodzi w pewną lokalną społeczność, buduje nowe relacje i zaprzyjaźnia się z małżeństwem Morganów, Joe Morganem i jego żoną Reni. I klasyczny trójkąt, który tutaj powstanie, Klasyczny trójkąt emocjonalny będzie taką ramą, na której wszystkie te niedoskonałości społeczeństwa będą wybrzmiewać, ale także na której będzie widać różnice w poglądach dwóch bardzo różnych od siebie bohaterów. Bo podejście do życia Jackoba Hornera i podejście do życia Joe Morgana nie może być bardziej różne. Główny bohater, czyli Jackob Horner, to jest klasyczny relatywista. To jest relatywizm posunięty do granic, relatywizm wynikający z akceptacji postulatów, powiedzmy, egzystencjalizmu. Życie nie ma sensu, nasze wybory nie mają większego sensu. Życie jest de facto absurdem. Możemy robić, co chcemy, dlatego że nie ma żadnego sensu, nie ma żadnego planu. Możemy nie wiedzieć, dlaczego pewne decyzje podejmujemy, a bardzo często podejmujemy decyzje, nie potrafiąc jednoznacznie powiedzieć, dlaczego tak było. Po prostu coś nas do nich skłoniło. To jest filozofia, to jest sposób działania Jacoba. Całkowitym przeciwieństwem jest Joe Morgan, człowiek, który wierzy w to, że światem rządzą wartości i światem rządzi jakiś rodzaj uporządkowania. Uporządkowania, które powoduje, że jesteśmy w stanie dotrzeć do istoty rzeczy, że zadając pytania, zgłębiając temat, będziemy w stanie roztrząsać historię do odkrycia obiektywnej prawdy. Zadając pytanie ciągle dlaczego, kwestionując wszystko, co jest przedstawiane, co jest mówione, będziemy odkrywać prawdziwą historię, będziemy odkrywać rzeczywistość, która przed nami jest gdzieś ukryta, no i w której my funkcjonujemy. I teraz obie te postacie są oczywiście przerysowane, natomiast oni toczą spór. Oni się przyjaźnią, ale jednocześnie do jakiegoś stopnia sobą pogardzają, do jakiegoś stopnia się nie rozumieją, bo ta różnica w postrzeganiu świata nie może być większa. Podczas gdy Jacob akceptuje fakt, że nie wie, dlaczego postąpił tak, a nie inaczej. Mówi, nie wiem, dlaczego tak zrobiłem. Po prostu tak zrobiłem. Bo po prostu tak zrobiłem. Nie zastanawiałem się nad tym, zareagowałem jakoś odruchowo. O tyle Joe zupełnie tego nie rozumie. Mówi, no ale musiałeś wiedzieć. Zrobiłeś tak dlatego, że. A on mówi, może, nie wiem, nie myślałem o tym. Ten spór, ta dyskusja toczy się najpierw wokół rzeczy, które są, można byłoby powiedzieć, bardzo uniwersalne jakieś, ale później ona zostaje sprowadzona do bardzo konkretnego wymiaru, a tym wymiarem jest historia romansu, która gdzieś się tam wydarza.
I oni rozmawiają, w tle są emocje i w którymś momencie ta historia staje się bardzo, ale to bardzo czarną komedią. Książka jest niewątpliwie satyryczna. Książka jest bardzo ironiczna. Książka jest momentami wręcz cyniczna. Ale w którymś momencie zostaje dołożony do tego ten wymiar czerni, ten wymiar tragiczności i to się Barthowi udało zrobić niesamowicie. Ta książka ma jakiś rytm i w ogóle nie będę Państwu mówił nawet nie o tym, jak się ta książka kończy, tylko o tym, co się od któregoś momentu wydarza, bo właściwie powiedziałbym, że do pewnego stopnia zmienia się nawet taka klasyfikacja tej literatury. Bo o ile przez jakiś czas jest to historia o emocjach, o uczuciach, o związku, o próbie w tym związku, o tyle w którymś momencie to wszystko dostaje takiego energetycznego kopa i historia zaczyna być historią prawie sensacyjną i kończy się naprawdę jak wzorcowa czarna komedia ta książka. Zaskoczył mnie John Barth zakończeniem bardzo, muszę przyznać. To na plus tylko dla książki, jak potrafi tak człowieka przekręcić i nie obiecując, bo właściwie już wiemy, jak ta książka jest pisana, nagle wprowadzić zupełnie nowy wymiar do tej historii. Natomiast John Barth wyśmiewa tu społeczeństwo lat 50., ale nie tylko na tym wymiarze moralnym. Nie tylko krytykuje relacje, podział ról, mężczyzna, kobieta, kawaler, panna i tak dalej. On tutaj idzie głębiej, bo tu jest prześmiewane całe amerykańskie społeczeństwo. Nie wspomniałem jeszcze bowiem o jednej bardzo istotnej osobie, która się tu pojawia, istotnej postaci. Jest to postać doktora. Doktora, który w którymś momencie diagnozuje głównego bohatera, diagnozuje Jacoba, diagnozuje go gdzieś na dworcu, podchodząc i mówiąc do niego, pan na to cierpi. Właściwie siłą go zabiera z tego dworca. Doktor jest, nie wiemy kim, jest doktorem przez duże D. Ma jakąś szemraną klinikę, w której różne dziwne indywidua się kręcą, klinikę na wzgórzu i tam przeprowadza różne, no powiedzmy sobie, terapie. I cały wątek doktora i jego pseudoterapii, wpływu na innych ludzi, oczekiwania, że oni będą pewne historie robić, to jest z kolei pokazanie w krzywym zwierciadle bardzo mocno całej historii dotyczącej terapii, dotyczącej psychoanalizy, tego wszystkiego, co w latach 50. w Stanach wybucha i wpływu tego typu ludzi na życie innych, zupełnie normalnych ludzi.
Bo czy Jackob Horner potrzebuje pomocy? Nie wiadomo. To, że miewa tak zwany paraliż egzystencjalny, on to tak określa, sytuację, w której czasami czas mu przecieka przez palce, nie wie, co zrobić. No to tego typu rzeczy się zdarzają. Natomiast doktor proponuje mu różne dziwne terapie. Terapie, które ocierają się jakieś patologiczne zachowania. I doktor będzie w tej książce od początku do końca i będzie odgrywał rolę katalizatora. Bardzo ciekawa także postać. Doktor jest doktorem, doktor jest czarnoskóry. Doktor nie może kupić kawy w sklepie czy w jakiejś kawiarni dla białych. Horner musi mu kupić kawę. To jest postać, która budzi bardzo wiele wątpliwości, narzucająca się ze swoją pomocą, nieproszona, a jednocześnie ta pomoc zostaje w jakiś stopniu zaakceptowana i Horner z niej korzysta. Ten doktor ustawia mu życie. Uczy go jakiś technik podejmowania decyzji. No i są tutaj oczywiście w tej książce wątki, które są zbliżone do wątków z pływającej opery. No ta historia z bliskim przyjacielem i z relacją intymną z żoną. To jest historia, która w jakimś stopniu była grana już w pływającej operze. Tutaj pojawia się ponownie. Okoliczności są inne, powody są inne, ale historia jest nadal ta sama. Do jakiegoś stopnia jest to mąż stręczący żonę swojemu przyjacielowi. Układ jakiś dziwny, który tutaj wybrzmiewa. Także główny bohater jest do jakiegoś stopnia podobny. Człowiek na coś cierpiący, który jest trochę poza społeczeństwem i do jakiegoś stopnia taki, powiedziałbym, złośliwy, do jakiegoś stopnia krytyczny w oglądzie rzeczywistości, precyzyjnie się wyrażający. Wspólna w tych książkach jest satyra na społeczeństwo lat 50. I spójny do pewnego stopnia jest sposób pisania i sposób oglądu rzeczywistości przez głównego bohatera. Miałem takie wrażenie, czytając tę książkę, że niektóre jej fragmenty czułem w nich takie mocne nawiązanie do pływającej opery. Miałem wręcz wrażenie, że być może jestem nawet w stanie określić, które fragmenty tej książki były pierwotnie częścią pływającej opery, bo są po prostu pływająco operowe. No i nie ukrywam, że te fragmenty literacko podobały mi się najbardziej, bo to jest coś, co po prostu lubię. I pozwolę sobie Państwu teraz przeczytać mały fragment z początku książki, który to fragment pozwoli Wam trochę zbudować sobie postać głównego bohatera, Jackoba Hornera.
Jest to sytuacja, w której Jackob Horner dostał propozycję pracy i wybiera mieszkanie, szuka mieszkania, gdzie się zatrzyma w miasteczku Wicomico. John Barth pisze tak. Tak więc w niedzielę zabrałem do samochodu ubrania, kilka książek, adapter z płytami, whisky, gipsową statuetkę, jakieś drobiazgi i wyruszyłem na wschodnie wybrzeże. 3 godziny później zameldowałem się w hotelu Peninsula w Wicomico, gdzie zamierzałem mieszkać do czasu znalezienia odpowiadającej mi stałej kwatery i po lekkim obiedzie zacząłem szukać pokoju. Pierwszą niedobrą rzeczą było to, że znalazłem od razu całkowicie zadowalający pokój. W zasadzie nadzwyczaj trudno mi dogodzić, jeśli idzie o wynajmowanie pokojów. Wymagam, aby nikt nie mieszkał nade mną, aby mój pokój miał wysoki sufit i duże okno, żeby łóżko było wysoko nad podłogą, nadto żeby było szerokie i bardzo miękkie, aby łazienka była wyposażona w działający prysznic, a żeby właściciel nie mieszkał w tym samym budynku i aby nie troszczył się szczególnie o swoją własność ani o lokatorów. Żeby lokatorzy nie dostarczali powodów do narzekania i aby jakaś służąca była osiągalna. Ponieważ jestem tak wymagający, znalezienie nawet względnie przyzwoitego miejsca zajmuje mi zazwyczaj sporo czasu. Lecz pech chciał, że akurat pierwszy pokój, który był do wynajęcia i który znajdował się po drodze z College Avenue do hotelu, zaspokajał wszystkie moje żądania. Właścicielka, imponująca wdowa około 50, na którą natknąłem się, gdy wychodziła ze starego dwupiętrowego murowanego domu, wskazała mi pokój na drugim piętrze od frontu. Pan uczy w szkole? Zapytała. Tak, proszę pani. Jestem nauczycielem gramatyki. Miło mi pana poznać. Nazywam się Alder. Uściśnijmy sobie dłonie i to wszystko na razie, bo za często nie będzie mnie pan tu oglądał. Pani nie mieszka w tym domu? Mieszkać tutaj? Boże, nie! Nie znoszę lokatorów. Nie znoszę lokatorów wokół siebie. Zawsze męczą o to albo o tamto. Przez cały rok mieszkam w Ocean City. Gdy będzie panu czegoś trzeba, niech pan nie dzwoni do mnie, tylko do pana Prejka, dozorcy. Mieszka w mieście. Pokazała mi pokój. Sześciostopowe okna w liczbie 3, sufit 12 stóp, ciemnoszare tynkowane ściany, błazeria biała, Niewiarygodne łoże, wysokie na 3 stopy, długie na 7, przynajmniej tak samo szerokie, czarne, wyniosłe, zaopatrzone w baldachim monstrum, z 4 słupami grubymi jak maszty, żłobkowanymi i zaokrąglonymi, z nader misternie rzeźbionym wezgłowiem, wznoszącym się 3 stopy ponad wałkiem. Idealne łóżko. Pozostałe meble tworzyły mieszaniny stylów i okresów. Odnosiło się wrażenie jak przy zwiedzaniu gabinetu osobliwości Muzeum Winterthur. Lecz każda rzecz wydawała się ogromnie dostatnia. Przymiotnik dostatnia od razu przychodził do głowy. Pasował bardziej niż powiedzmy komfortowa. Te meble stwarzały atmosferę lekceważącego dostatku, jak gdyby były zdolne tak absurdalnie dobrze spełniać swe zadanie, że ledwie dostrzegały, że ktoś z nich korzysta. Potrzeba było rzeczywiście mężczyzny. Mężczyzny z krwi i kości, aby jego obecność dawała się odnaleźć pośród tego umeblowania. Byłem pod wrażeniem. Krótko mówiąc, całe to miejsce nie pozostawiało nic do życzenia. Prysznic, służąca, było wszystko. A cóż inni lokatorzy? Spytałem z niepokojem. O, przychodzą i odchodzą. Najczęściej kawalerowie, czasami kilka młodych par, przejezdni, jedna czy dwie pielęgniarki ze szpitala. A studenci? W Baltimore pożądane było mieć studentów za sąsiadów, bo pojedynczo nic im nie można było zarzucić, lecz podejrzewałem, że w Wicomico wszyscy studenci znają wszystkich nauczycieli chyba aż za dobrze. Nie ma studentów. Oni mieszkają głównie w domach studenckich albo wynajmują pokoje dalej od College Avenue. Wszystko to było doskonałe, a jednak pozostawałem sceptyczny. Myślę, że powinienem pani powiedzieć, że ćwiczę na klarnecie, zakomunikowałem. Była to oczywiście nieprawda. Nie jestem muzykalny. O, jakie to miłe! Sama śpiewałam, ale straciłam głos po śmierci męża. Miałam najwspanialszego nauczyciela śpiewu w konserwatorium w Peabody. Nazywał się Ferrari. Ferrari mawiał do mnie: nauczyła się pani wszystkiego, czego mogłem panią nauczyć. Posiada pani precyzję, styl, eklat. Jest pani una macchina cantanda, mówił. To po włosku. Życie dokona reszty. Niech pani zaufa życiu, mówił. Ale nie mogłam aż do śmierci mojego biednego małżonka 5 lat temu, a wtedy właśnie straciłam głos.
Czy ma pani coś przeciwko zwierzętom? Jakiego rodzaju? Zapytała szorstko pani Alder. Pomyślałem, że znalazła się furtka. Trudno powiedzieć. Lubię psy. Mógłbym sprowadzić kiedyś boksera albo dobermana. Moja gospodyni odetchnęła z ulgą. Zapomniałem, że pan jest nauczycielem gramatyki. Miałam tu kiedyś nauczyciela biologii, wyjaśniła. Chwyciłem się ostatniej nadziei. Mogę płacić najwyżej $12 tygodniowo. Czynsz wynosi 8, powiedziała pani Alder. Służąca bierze $3 tygodniowo albo 4,5, to zależy. Zależy od czego? Ona również pierze, spokojnie odparła pani Alder. Nie pozostawało mi nic innego, jak wynająć pokój. Zapłaciłem gospodyni czynsz za miesiąc z góry, chociaż żądała tylko za tydzień, i odprowadziłem ją do samochodu pięcioletniego Buicka z podnoszonym dachem. Nazywam tę gratkę nieszczęśliwym zbiegiem okoliczności, ponieważ zapewniła mi bezczynność przez południe i wieczór, a także przez cały następny ranek. Nawet wymeldowanie się z hotelu Peninsula, przeniesienie na nowe miejsce i rozpakowanie rzeczy zajęło mi tylko 1,5 godziny i po upływie tego czasu nie było już co robić. Tak pisze John Barth, tak pisze John Barth w książce Koniec drogi, którą to książkę szczerze Państwu polecam. Oczywiście, jeżeli lubicie tego rodzaju pisanie, ale mam wrażenie, że Koniec drogi nie jest powieścią dystansującą, nie jest powieścią formalnie trudną, której możecie się obawiać, nie jest powieścią, no niestety, skromnych 1500 stron, jak na przykład Bakunowy Faktor. Jest fajną, drugą, dobrą powieścią Johna Bartha, książką, która eksploruje wątki spływającej opery i która właściwie jest takim pożegnaniem Johna Bartha z takim pisaniem bardzo klasycznym. Ja przy tej książce spędziłem doskonałe godziny. Historia jest fantastyczna i ciekaw jestem, bardzo jestem ciekaw, gdzie Państwu będzie bliżej. Czy będzie Państwu bliżej do relatywizmu Jackoba Hornera? Czy będzie Państwu bliżej do, nieco bardziej już zasadniczego podejścia Joe Morgana? Gdzie ja się sytuuję, opowiem przy zupełnie innej okazji.
Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam do słuchania starszych odcinków. Zachęcam do wysłuchania audycji o książce Pływająca opera. Zachęcam do podróży pociągiem, żaglowcem do literatury, czyli do audycji o książce Bakunowy Faktor, a także do wysłuchania audycji o już nieco późniejszej książce, czyli Opowiadać dalej. Przez mikrofon mówił do Państwa w pewnym sensie Marcin Piotrowski.